Do hymnu państwowego. Do hymnu szkoły. Po hymnie.
Drodzy uczniowie, rozpoczynacie dziś kolejny rok szkolny. Odsłaniacie kolejną, niezapisaną jeszcze kartę historii roku szkolnego dwa tysiące piętnastego dwa tysiące szesnastego. Cieszy mnie obecność rodziców naszej młodzieży, przedstawicieli Rady Rodziców, koleżanek i kolegów nauczycieli, a nade wszystko cieszy mnie widok Was, drodzy pierwszoklasiści, których nasze wysiłki odnajdują swój sens i cel. Już niebawem pierwszy dzwonek i pierwsze lekcje. Stare przysłowie ludowe mówi, że człowiek uczy się przez całe życie. Jesteśmy tu i teraz właśnie po to, aby się uczyć, Was uczyć, prowadzić, a także wspierać, służyć radą, pomocą. I zapewniam Was, że taka właśnie wspólna praca nie pójdzie na marne, a w przyszłości jej owoce zaskoczą nas wielokrotnie. Uczniom, rodzicom, nauczycielom i wszystkim przyjaciołom naszej szkoły życzę samych sukcesów, wiele wytrwałości oraz spełnienia wszystkich zamierzeń i planów. Dziękuję.
Gimnazjum to nie tylko nauka i lekcje. To miejsce nawiązywania trwałych przyjaźni, współpracy z rówieśnikami, dyskusji i aktywności obywatelskiej, a także rozwijania wrażliwości na potrzeby innych. Wierzę, że ten rok szkolny wykorzystacie na solidną naukę, w której będą sprzyjać wszelkie inicjatywy grona pedagogicznego waszego gimnazjum i władz samorządowych. Życzę samych sukcesów, wiele wytrwałości oraz spełnienia wszystkich zamierzeń i planów. Z serdecznymi pozdrowieniami poseł Michał Szczerba.
Spakowany plecak, walizka. Wyjeżdżamy już jutro rano. Mrok zapada, brzozo srebrzysta i dąbrowo złota dobranoc.
Witaj, szkoło, oto wracamy. Żegnaj piasku nad sinym morzem. Już ze ścian białymi skrzydłami sfruwa do nas nasz szkolny orzeł.
Wróciliśmy do szkoły opaleni, wypoczęci i pełni cudownych wspomnień. A jeszcze kilka dni temu na wakacjach były z nami słońce, woda, lenistwo. Przenieśmy się do tych dni, powspominajmy. Śródleśna polana, zaciszna, samotna, poranna, lipcowa, żywiczna, paprotna, wakacyjne niebo, wagarowe chmury. Płyną po nim leżąc brzuchami do góry. Otchłanie próżniactwa, gnuśności głębiny. Dzień świętego Lenia, moje imieniny. Nawet drgnienia listka ucho nie pochwyci. Brzęczy tylko mucha, główna struna ciszy.
Dosyć tego! Jeszcze chwila, a rozmarzymy się wszyscy. Obudźcie się! Czas wrócić do realnego świata. Najwyższy czas na powrót do rzeczywistości.
Dzień dobry, szkoło. Jesteśmy. Choć wiatr po liściach szeleści, choć lato jeszcze nie zgasło i słońce, ogromne hasło. Nie żal nam lipca i słońca, wakacyjnego gorąca, leniwego nieba nad głową i wiatru, co polem powiał.
Choć lato jeszcze nie zgasło. Dzień dobry, szkolna ławko. Pomożesz nam się tu uczyć, a lato przecież powróci.
Dzwonek! Rok szkolny się zaczyna. Znów dni popłyną pracowicie nad książką szkolną, nad zeszytem.
Najważniejsze, by na każdy miesiąc mieć jakieś motto. Wrzesień. Nie martw się, że znów trzeba iść do szkoły. Ciesz się, że szkoła nie przyjeżdża do ciebie. Październik. Uczniowie jabłka nie powinni się obijać, bo inaczej psują się pod koniec roku. Listopad. Pokochaj szkolny dzwonek. On pokocha ciebie. Wybawi cię od odpowiedzi, gdy będziesz w potrzebie. Grudzień. Jeśli złapałeś pałę, ciesz się, że nie złapałeś dwóch pał albo trzech. Styczeń. Jeśli nie wiesz, jak zacząć odpowiedź, powiedz o tym. Najważniejsze, byś ładnie skończył. Luty. Nie ma złych ocen, są tylko niewyrozumiali rodzice. Marzec. Jeśli był dzwonek na początku lekcji, będzie i na koniec. Kwiecień. Ławka szkolna najlepszym przyjacielem ucznia. Jedyna nie zdradzi, gdy ściągasz. Maj. Nie ściskaj gąbki przy tablicy. Chwyć za to nauczyciela za serce. Opowiedz o rozwiązywanych z rodzicami ponadprogramowych zadaniach. Czerwiec. Każdy dzień w szkole zbliża do wakacji.
A żeby wam było weselej, ułożyliśmy słownik terminów szkolnych. Oto on.
Rozpoczęcie roku szkolnego. Imperium kontratakuje.
Klasówka, mroczne widmo.
Wagary. Ucieczka z Alcatraz.
Zebranie rodziców, trzęsienie ziemi.
Ściąga. Szansa na sukces.
Biblioteka tylko dla orłów.
Grono pedagogiczne. W tajnej służbie jej królewskiej mości.
Lekcja muzyki. Śpiewać każdy może, ale nie każdy musi tego słuchać.
Sprawdzian po klasie trzeciej. Sąd ostateczny.
Zakończenie roku szkolnego. Dzień Niepodległości.
Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy wszystkich do sal wraz z wychowawcami.